Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Zgodnie z procedowaną ustawą dwudziestego szóstego lutego do dwudziestego szóstego lutego tego roku operatorzy usług telekomunikacyjnych muszą przekazać GUS-owi niejawne i niepubliczne rejestry danych obejmujące numery telefonów Polek i Polaków, ale nie tylko numery, bo te numery są skojarzone z adresami zamieszkania wraz z kodem T R Y D oraz są skojarzone z numerem PESEL. Podobna procedura zresztą miała miejsce przy powszechnym spisie rolnym. Wtedy GUS pytany o zasadność tej procedury odpowiadał, że dane te są niezbędne do nawiązania kontaktu telefonicznego przez rachmistrzów spisowych. GUS nie odpowiedział na pytanie, czy i kiedy te dane zniszczy. Jednocześnie z artykułu trzydziestego drugiego ustawy wynika, że państwo mają prawo przetwarzać te dane nie przez dwa lata, jak w przypadku ostatniego spisu, ale przez sto lat od momentu ich pozyskania. No i moje pytania, po co państwu te dane? Jaki chcecie zrobić z nich użytek? W jaki sposób chcecie państwo te dane przetwarzać? I kto jeszcze oprócz GUS będzie miał do tych danych dostęp? Bardzo dziękuję.